Niech Last będzie z nami. Nagrywam, nagrywam. Dokładnie. Oby, oby bez klątwy. Bo już naprawdę dzisiaj, dzisiaj już wystarczy tych kurde. Uuu. Oj, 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 oj. Rudy co teraz od Janie Pawlił, nie? <laughs> Jak kurde przyjęli, nie? Stuna, Stunersa. Boom! Ajajaj! <laughs> Za pierwszym teraz. Widzicie, tak niby, ale tu jak siadło, nie? Masełko. Mm, ajajaj. Nie, Rudy gwiazdą gry. Nie ja. To nie ja. Ja tylko tam strzeliłem drugą głupio, nie? Rudy tutaj pierwszą, <laughs> przed pierwszą bramką, kurde. Weszło jak w masełko. Dobra, G G, well played.